Siemano, siemano, z tej strony Lisek. Dzisiaj robimy magiczne SBC o magicznego zawodnika, który jest turbo tani i turbo dobry. Jeśli materiał się spodoba, łapeczka do góry, komentarz dla zasięgu, no i klikajcie czerwony przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić grubych pack openingów. Jesteśmy aktualnie na moim koncie na PlayStation 4. Czapkę mam założoną, dlatego że przed chwilą wróciłem z siłowni i jest godzina 17:30 i chcę jak najszybciej nagrać ten odcinek, a włosy mi jeszcze nie wyschły, więc tak się dzieje, że wolałem zasłonić moje cudowne włosy. Moi drodzy, wyszedł zawodnik z Ligi Angielskiej. Zawodnik z Ligi Angielskiej, tak zwany POTM, i został nim Jamie Vardy, moi drodzy. I to SBC w momencie, kiedy dowiedziałem się, ile kosztuje i za ile tego zawodnika można dostać i można w ogóle cieszyć się nim w własnym klubie, postanowiłem, Lisek, to jest ten moment, że trzeba tego chłopa zrobić i przygotowałem już skład na PlayStation 4, bo będziemy go robić podwójnie. No, na bogato, na bogato. Mamy Jamie'ego Vardy'ego na PlayStation 4, jak widzicie, prawie wszyscy zawodnicy zostali użyci z mojego klubu z overalla 83. Opłaca się robić te ważne mecze, opłaca się robić te wszystkie SBC, które w jakiś sposób dają nam możliwość trafienia fajnych, wysoko overallowych kart, no bo w tym momencie karty 83 zrobiły potężny boom i niedawno jeszcze takie karty chodziły pod 1500, 1800, tak w tym momencie taki Raul Albiol kosztuje 9000 monet. Na Xboxie, na Playce nie wiem, nawet bo nie sprawdzałem. Więc to jest potężna liczba coinsów i potężnie można było się wzbogacić, jeśli ktoś by przewidział taki obrót sprawy. No bo w tym momencie ja nie jestem fanem jakoś przesadnie SBC o karty niewymienne, ale w tym momencie uznałem, że zrobię go i na Xboxie, i na PlayStation, bo koszt, za jaki się go zrobi, cena nie jest zbyt wysoka, a to jest karta, która fenomenalnie może dołączyć do naszego klubu na ostatnie minuty, 80., 70. minuta, karta, która ma fenomenalne wykończenie, why not? Dlatego Jamie Vardy dołącza do naszego zespołu na playce i będę miał do Was ogromną prośbę. Pięknie wyglądasz, pięknie, przyszedł cały na biało. Wygląda cudownie, karta, zaraz zobaczymy sobie szczegółowe statystyki i zagramy sobie oczywiście pierwsze spotkanie na FUT Champions na Xboxie One. Jamie Vardy, brakuje mu oczywiście gwiazdek sztuczek i do słabszej nogi, i do sztuczek, ale myślę, że na te 80., 70. minuta na Xboxie to będzie karta fenomenalna, a jeśli chodzi o plejaczka, to będziemy sobie go wrzucać chyba do pierwszego składu, tak mi się wydaje, ale tu będę miał ogromną prośbę właśnie do Was. Szczegółowe statystyki: 90 przyspieszenia, 92 szybkości biegu, fenomenalne, wykończenie 89, siła strzału 89, woleje 85, A woleje, jak będziecie oglądać niebawem jakiś odcinek, to możecie wiedzieć, o co chodzi. Wytrzymałość 83, główki 85, no wzrost raczej, zresztą te główki w tej FIFA i tak są żenująco słabe. Tak to wygląda, moi drodzy, i w tym momencie go dorzucamy do mojego składu na PlayStation 4 i myślę, że on będzie w pierwszej jedenastce wyskakiwał, ale tutaj ogromna prośba właśnie do Was, właśnie do Ciebie, byku, właśnie do Ciebie, daj znać, jakby to było najlepiej połączyć, żeby wszystko sprawiało wrażenie takiej cudownej drużyny, która jest w stanie walczyć o najwyższe cele. No a na PlayStation 4 naszym najwyższym celem jest bicie po prostu Golda 3, bo już w niedzielę o godzinie 3 w nocy, kiedy mamy zagrać 20 spotkań, no to już te siły naprawdę są dużo, dużo słabsze. Zastanawiam się, czego nie wrzucić za Rashforda, ale Rashford ma 5 gwiazdek sztuczek i ten Jamie Vardy, no sztuczek mu brakuje, sztuczek mu zdecydowanie brakuje, ale o tym będziemy rozmawiać dosłownie za chwilę, bo teraz robimy teleportation na Xboxa One. Hello, hello, Xbox One, tak wygląda moja jedenastka, która aktualnie będzie zmagała się w wyzwaniach FUT Champions. Mamy Rafaela Varana kupionego dosłownie wczoraj, sprzedałem również Van Dijk'a. Mamy powrót, może nie powrót, mamy zakupionego Ter Stegena i dajcie znać również, jakiego golkipera wolicie, Oblak czy Ter Stegen, bo no ja na wczorajszym streamie robiłem te małe zmiany i moim zdaniem Oblak spisywał się naprawdę dobrze, ale tutaj większość czatu była za tym, żeby przetestować Marka Ter Stegena i go przetestujemy. Przetestujemy go jak najbardziej, dodatkowo Kyle Walker już tutaj się czai, żeby na prawą obronę wlecieć. Prawdopodobnie jeśli za Desailly'ego wjedzie Ferdinand w wersji Baby, to chyba jakoś tutaj wszystko uda się poukładać, żeby wszyscy mieli zgranie. Taki jest plan, ale teraz nasz plan musi zostać zmieniony, bo teraz idziemy zrealizować plan zrobienia Jamie'ego Vardiego i tutaj także mój skład jest już gotowy. Jamie Vardy będzie dołączał do naszego zespołu. Myślę, że na ławkę rezerwowych po prostu wjedzie perfekcyjnie. Swoją drogą, jeśli macie jakiekolwiek karty 83, 84, moim zdaniem jest to idealny moment, żeby je sprzedać. Chyba że o 19 godzinie wleci coś, co zmasakruje ten rynek i te karty totalnie polecą na łeb, na szyję, bo tak jak mówiłem wcześniej, Raul Albiol 9000 na Xboxie One sprzedany jak najszybciej, chłopie, idź i zdobywaj innych Jamie Vardy, bo podejrzewam, że właśnie do tego wyzwania Raul Albiol jest potrzebny i jest też w wielu, wielu, naprawdę wielu wyzwaniach budowania składu na Futbinie, bo tam te karty głównie robią całą robotę. Jamie Vardy dołącza do naszego klubu. Uwaga, uwaga, Conor McGregor będzie chyba musiał opuścić naszą jedenastkę. Halo, halo, gdzie tutaj jest Jamie? Nie, Gulasza, nie chcę Gulasza. Musimy Jamie'ego wybrać.
Wybieramy Jamie'ego. Jamie zastępuje... Dobra, Conora. I moi drodzy, jest to odpowiedni moment, żeby rozegrać pierwsze spotkanie FUT Champions. Jestem turbo ciekawy, jak mi pójdzie. Zagramy sobie jedno spotkanie, żebyście mogli jak najszybciej oglądać ten odcinek. Planowałem z 2-3, ale to na streamie, który właśnie no około 20 myślę, że odpalimy i będziemy walczyć i na Xboxie One, i na PlayStation 4, więc kibicujcie, a my w tym momencie lecimy do pierwszego przeciwnika. Powinno znaleźć go dosyć szybko. Dokładnie tak się dzieje. Akceptujemy, oczekujemy i zobaczmy, nasz pierwszy przeciwnik ma skład dobry. Nie jakiś turbo dobry, ale dobry. Dobry, dobry, dobry. I wrzucimy sobie od razu Jamie'ego Vardy'ego w pierwszej minucie spotkania. Wrzucimy go sobie, żeby po prostu go przetestować, żeby mógł w jakiś sposób, żebyście wy mieli w jakiś sposób pogląd na to, jak ta karta gra, chociaż wiadomo, że w obliczu mojego całego składu Jamie Vardy raczej nie będzie się wyróżniał. Klikamy pauzę. Klikamy pauzę. Pokazuję Wam, żebyście tutaj mieli pewność, że ten Jamie Vardy do mojego klubu wleci i dajmy go może za Neymara, za Mbappe, bo to jest podobny typ zawodnika, no tylko bez 5 gwiazdek sztuczek. Za Mbappe polecimy, zrobimy coś takiego. I moi drodzy, kibicujemy, kibicujemy, bo może być dobrze, a może być źle. Ale mam nadzieję, że ten Jamie Vardy, bo tak jak mówię, Jamie Vardy w moim klubie na Xboxie One będzie raczej robił robotę zmiennika. Będę go chciał wrzucać w 70., 75 minucie razem z Dembele, bo muszę Wam przyznać, że niestety, ale ten Promes, którego wykorzystywałem do ostatnich wyzwań, Squad Battles, gdzie trzeba było mieć całą drużynę z Eredivisie, no i ten Promes idealnie się po prostu tutaj dopasował. No niestety, ale kurde, jakie on ma wykończenie tragiczne. Rozumiecie to, że na bota, potężnie, po prostu potężnie się męczyłem tym zawodnikiem, żeby cokolwiek zrobić, więc musi to na pewno się zmienić. I Promes raczej do mojego... Promes raczej nie będzie występował w moim klubie już nigdy, nigdy więcej. Chyba, bo to jest karta Must Watch, jak dobrze pamiętam. No to chyba, że nagle dostanie kilka informów i coś ciekawego się z tą kartą stanie. Kante, aha, okej, teraz zmieniłem, bo wcześniej Kante mi latał po napastniku, co było dosyć dziwne. Mbappe, Mbappe, Mbappe i niestety, ale Eriksen wyprowadza kontratak mój przeciwnik, Haller, Haller, o kurde, Zaha, to jest chyba zwykły Zaha, nie? O, i to jest właśnie Varane, to jest siła Rafaela Varana, siła, która jest moim zdaniem niezbędna do tego, żeby ta karta była fenomenalnie, żeby fenomenalnie ustawiała się w defensywie, bo jeśli chodzi o Van Dijk'a, to brakowało mi tam zdecydowanie szybkości. Piękne podanie do Eusebiuszka, Eusebiuszek, Eusebiusze, Kante i Kante na pozycji napastnika strzela na 1-0. Na 1-0, świetnie. I można powiedzieć, że kompana niedawnego zespołu przywitał taką cudowną brameczką, bo przypomnijmy, że Kante jeszcze nie tak dawno występował w Leicester City. Mamy wynik 1-0, 12 minuta. I Jamie Vardy, Jamie Vardy. Jamie Vardy! Co porobił? Co porobił? Raz wykorzystał turbo dobrze tą piłkę, którą też poszła dosyć przypadkowo, ale drugi raz zaskoczył tutaj środkowego defensora mojego przeciwnika i mamy, moi drodzy, 2-0. Fenomenalnie tutaj zachował się Jamie Vardy. To 3-0 Jamie Vardy. Wow, Eusebio. Eusebio, Eusebio, Eusebio. Lewa noga, lewa noga Eusebiuszka postanowiła tutaj zakończyć chyba to spotkanie, bo mój przeciwnik nacisnął już przycisk pauzy. I zobaczmy, zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Tak też się dzieje. Gościu wychodzi, my dopisujemy sobie pierwsze zwycięstwo do naszej rywalizacji FUT Champions i miejmy nadzieję, że 30 takich spotkań rozegramy w tym FUT Champions i będziemy mieli 30-0. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro, gdzie omówimy coś ciekawego. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!